Kochana rodzina od dawna i, i kochani dniowi. Pan Jezus umarł, ale żyje. Alleluja. Jezus żyje. Alleluja! Pan Jezus żyje! Okazji świąt życzymy zdrowia, zdrowia, smacznego jajka, radości! Dużo tych prezentów! Mokrego gębusa, glębusa, mokrego dęgusa, dęgusa, dęgusa. Jezus żyje od dawna, a pisane jest, a pisał e, firan.
Alleluja!
Alleluja. Papa. Papa. Proszę się nie wyłączać.
Święta Wielkanocna to święta radości, święta zwycięstwa Pana Jezusa nad śmiercią, nad szatanem. Te święta są troszkę smutne, nie możemy się bezpośrednio spotkać. Chciałbym tą drogą złożyć Wam wszystkim, moim najbliższym, mojej rodzinie, moim znajomym, również z pracy, najserdeczniejsze życzenia. Życzenia przede wszystkim zdrowia, życzenia nadziei, nadziei na to, że przyjdzie lepszy też czas. Tutaj na moim osiedlu jest na balkonie taki wywieszony baner, napis: uśmiechnij się, będzie dobrze. Zatem tego Wam życzę, dużego, dużo uśmiechu, radości, pogody ducha, nadziei na to, że będzie lepiej. Uśmiechnij się, miej nadzieję, Chrystus zwyciężył śmierć.
Życzymy wszystkim mieszkańców Polski Królickowi. Jaś rysował,
Mokrego dyngusa.
już powiedziałem.
Jeszcze raz powiedz.